Maryla Rodowicz o emeryturze. dwa tysiące sześćset złotych to za mało na życie gwiazdy. Po rozwodzie z milionerem Andrzejem Dużyńskim Maryla Rodowicz nie kryje żalu. Emerytura, choć podwojona do dwa tysiące sześciuset złotych, nie wystarcza na jej wystawne życie. Piosenkarka musi koncertować bez końca, by utrzymać dom w Konstancinie i służbę. Śpiewam do końca życia, wyznaje, a jej skargi na niskie świadczenia znów elektryzują media. Ile naprawdę zarabia ikona? Maryla Rodowicz, niekwestionowana królowa polskiej estrady, od lat nie schodzi z pierwszych stron gazet, a temat jej emerytury wraca jak refren przeboju. Rozwód z Andrzejem Dużyńskim, milionerem i jej wieloletnim wsparciem, wywrócił jej świat do góry nogami. Jak wyznała w Na żywo, to on kiedyś trzymał rękę na pulsie finansów, płacił rachunki, pensje służby, organizował remonty. Musiałam się nauczyć, ile co kosztuje. Teraz wszystko na mojej głowie, wspominała z nutą goryczy. Ale Maryla nie zamierza się poddawać. Każda kobieta da sobie radę bez faceta, rzuciła z pewnością siebie, choć nowe realia zmusiły ją do nieustannej pracy. Wielki dom w Konstancinie, prawdziwa perełka pod Warszawą, pochłania fortunę. Utrzymanie ogrodu, rachunki i gosposia, która od dwudziestu lat sprząta u gwiazdy, to koszty, z których Rodowicz nie chce rezygnować. Ogrodnik przychodzi raz w miesiącu, zwłaszcza wiosną po zimie, opowiadała Jastrząb Post, malując obraz życia w luksusie. Przyzwyczajona do wygód, wciąż koncertuje, by związać koniec z końcem. Ale cios przyszedł z T V P. Utrata posady jurorki w The Voice of Senior pozbawiła ją stałego źródła dochodów. Muszę śpiewać do końca życia, żaliła się Super Expressowi, znów wracając do tematu emerytury, który stał się jej medialnym leitmotivem. Kiedyś szokowała, ujawniając, że dostaje zaledwie tysiąc trzysta złotych miesięcznie, kwota, która brzmiała jak żart wobec jej statusu. Teraz, jak zdradziła Super Expressowi, emerytura wzrosła do dwa tysiące sześciuset złotych, zwiększyła się, ale to i tak za mało. Kto utrzyma się za tysiąc pięćset złotych? Ja mam dwa tysiące sześćset złotych i to nie są pieniądze na życie, narzekała, a jej słowa wywołały falę dyskusji. Dla zwykłych emerytów to suma nieosiągalna, ale dla gwiazdy, która żyje na poziomie Konstancina, to kropla w morzu potrzeb. Nie wiem, jak ludzie przeżywają za takie grosze, dodała, nie kryjąc frustracji.
Maryla, mimo siedemdziesięciu ośmiu lat, nie zwalnia tempa, scena to jej żywioł i konieczność. Fani podziwiają jej energię, ale jej skargi budzą mieszane uczucia. Jedni współczują, inni pytają, czy gwiazda nie przesadza. Emerytura za dwa tysiące sześćset złotych może nie pokryje luksusów, ale z koncertami Rodowicz wciąż zarabia krocie. Czy naprawdę musi śpiewać do końca? Jedno jest pewne, temat jej finansów jeszcze długo będzie rozgrzewał media do czerwoności.